Marka Jezus, czterdziesty czwarty odcinek. Dzisiaj wprowadzenie do modlitwy nad Ewangelią Świętego Marka, czwarty rozdział, wersety od trzydziestu do trzydziestu czterech. Najpierw posłuchajcie Słowa Bożego, a później wprowadzenia do modlitwy. Tak to jest zorganizowane w tych wieczornych modlitwach naszych, że ja robię tylko wprowadzenie, ja nie prowadzę medytacji. To jest, kochani, zadanie dla każdego, każdej z nas, z was, żeby potem sobie usiąść i poświęcić Panu Bogu ze czterdzieści minut. Tak by wypadało, żeby przynajmniej tyle Mu podarować. Posłuchajcie Słowa Bożego. Mówił jeszcze: z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi, lecz wsiane wyrasta i staje się większe od jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki powietrzne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją zrozumieć, a bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Moi drodzy, zawsze jak wchodzimy w medytację, to pamiętamy o dobrej pozycji naszego ciała, takiej, która jest pełna szacunku wobec Boga, wobec nas samych i taka, w której możemy wytrzymać te czterdzieści minut bez jakiegoś bólu, bez jakiegoś yy, wiercenia się, nie wiem, potrzeby zmieniania tej pozycji właśnie przez taki dłuższy czas. Zaczynamy jakimś znakiem krzyża, od tego czasu odmierzamy ten czas, który sobie postanowiliśmy, tak? Czyli robię znak krzyża, mówię czterdzieści minut dla Ciebie. I to jest ten punkt, ta brama, przez którą przechodzę, żeby spotkać się z Jezusem. Pamiętamy też o tym, żeby poprosić o czystą intencję, taką łaskę, żeby słuchać Słowa Bożego tak, jak ono chce do mnie przemawiać. I dzisiaj zachęcam, żeby sobie wyobrazić obraz, bo święty Ignacy zawsze zachęca, żeby taki jakiś obraz sobie znaleźć. No to popatrzmy na, na, albo na taki zasiew, jak ktoś rzuca maluteńkie ziarnko gorczycy w ziemię, albo popatrzmy, jak wyrasta roślina, malutka, potem coraz większa, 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 wielki krzew, w którym się właśnie ptaki mogą zatrzymać. Możemy się przy takich obrazach zatrzymać. To, co nas porusza najbardziej, to sobie wyobraźmy. I jak zwykle prosimy o łaskę, żeby lepiej poznać Jezusa. Prosimy taki dar. Jezu, ja chciałbym Cię lepiej poznać. Proszę, pomóż mi. Spotkajmy się, Panie Jezu, lepiej się poznajmy. O to Cię dzisiaj proszę. I dwa punkty dzisiaj, nad którymi możemy się zatrzymać w naszej modlitwie. Pierwszy to taki, że, który bym nazwał małością Królestwa.
Zobaczmy, że Jezus, kiedy mówi o tym, w, to, w tej przypowieści o tym ziarnku gorczycy, to mówi o czymś małym, niewidocznym niemal dla oka, co wpada w ziemię, w jakąś głębię, w jakąś głębię i tam zaczyna się życie tego czegoś małego i ono później rośnie, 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 rośnie tak, że ostatecznie staje się krzewem, w którym różne ptaki mogą w, w cieniu tego drzewa czy tego krzewu odpocząć. I przyjrzyjmy się Jezusowi, który, który sam wypełnia to słowo, że On się staje sługą, On się staje ostatnim, On się staje małym, zwłaszcza na drzewie krzyża. Ale wierzy gdzieś, że właśnie przez pokorę, przez służbę, przez przebaczenie, przez, przez stawanie się takim ostatnim w pewnym tego słowa znaczeniu, przez to może podbić serca tych, którzy się otworzą na piękno tej miłości, takiej miłości, miłości ofiarnej, miłości służebnej. Ci, którzy zobaczą w tym piękno, zobaczą w tym życie, zobaczą w tym coś zachwycającego, to ci wchodzą i idą za Jezusem, pozwalają, żeby On, jak takie ziarno, żeby On w nich wpadał, żeby On w nich wzrastał, żeby Jego postawa z ich postawą życiową się coraz bardziej zlewały, coraz bardziej stawały jedno. Nie? To jest trudne, bo to jest zgoda na bycie małym, <laughs> zgoda na, na to, że od małych spraw zaczyna się rozwój Bożego Królestwa. I na ten punkt dzisiaj sobie popatrzmy. Zobaczmy w nasze serca, ile razy nam się udało pójść za jakimiś takimi natchnieniami niewielkimi, a jak nieraz się rozrosło jakieś proste zwrócenie uwagi na kogoś, jakaś pomoc, jak się rozrosła nieraz wielką przyjaźń na przykład, na przykład, nie? Albo inne tego typu sytuacje, temu się przyjrzyjmy. I, i patrzmy też w nasze serce, czy jest w nas taka, zgadzam się na to, żeby, żeby, żebyś mnie posyłał, pociągał do robienia małych rzeczy, <laughs> których nikt nie widzi, ale które są dobre, które są przesiąknięte miłością. O to dzisiaj prośmy. To to jest pierwszy punkt. A drugi, do którego zachęcam, to żeby sobie popatrzeć na tą dynamikę, że Jezus naucza tłumy w przypowieściach, a na osobności wyjaśnia wszystko swoim uczniom. I zobaczmy, jaka jest różnica pomiędzy tymi tłumami a tymi uczniami. Te tłumy gdzieś tam chodzą, biegają za Jezusem, bo uzdrawia, bo rozmnaża chleb, bo robi różne cuda. I to bardzo dobrze. I Jezus na nie zwraca uwagę i są ważne. Potrafi Jezus się zatrzymać na brzegu rzeki, miał plan, żeby pójść się pomodlić, na brzegu jeziora. Miał plan, żeby pójść się pomodlić, a zostaje, żeby ich nauczać i jeszcze rozmnaża dla nich chleb. Więc ważne są tłumy dla Jezusa. Ale zobaczmy, że nie wszyscy w tym tłumie są jakoś pociągnięci przez Niego, żeby stać się Jego uczniami. To Jego uczniowie z Nim się spotykają i On im objaśnia wszystko na osobności. Moi drodzy, to jest bardzo dobre pytanie, czy ja wychodzę na spotkanie z Jezusem na osobności?
Czy pytam Jezusa, żeby mi wyjaśniał swoją naukę, swoją Ewangelię? To jest, myślę, że to, że dzisiaj właśnie jesteście tutaj, <laughs> to znaczy, że jest w was takie pragnienie i tutaj jesteśmy. Ale o tym z Jezusem pogadajmy. Może gdzieś przygasa w nas takie pragnienie bycia na osobności z Jezusem. Możemy Go poprosić, żeby w nas je na nowo rozpalił. Życzę wam pięknej, dobrej modlitwy. Na tę modlitwę i na jutro przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Zostańcie w pokoju Chrystusa. Pamiętajcie też o subskrypcji, kciuku w górę, dzwoneczku, komentarzu, udostępnieniu. Za wszystkie takie gesty, które pomagają rozszerzać się Słowu Bożemu, bardzo dziękujemy.
Feel the light.